Potwierdziły się doniesienia w sprawie M jak miłość. To już nawet nie są plotki. Ludzie zdecydowali. To już nawet nie są plotki. Liczby nie kłamią, oglądalność M jak miłość w ostatnim czasie zdecydowanie spada, a najnowsze doniesienia nie są kolorowe. Producenci i scenarzyści serialu T V P poważnie muszą zastanowić się nad przyszłością produkcji. Jest tak, jak ludzie myśleli. Serial T V P M jak miłość jest obecny na ekranach widzów od blisko ćwierć wieku. Pierwszy odcinek legendarnej produkcji został wyemitowany czwartego listopada dwa tysiące roku. Pomysłodawczynią i scenarzystką serialu była Ilona Łepkowska, która odpowiadała między innymi za scenę śmierci Hanki Mostowiak w Kartonach. Drugim współtwórcą był Tadeusz Lamka. Od dwa tysiące siódmego roku funkcję scenarzystki pełni Alina Puchała. Na przestrzeni lat serial M jak miłość wypromował wielu aktorów, w tym zacnym gronie znaleźli się między innymi bracia Mroczek, Katarzyna Cichopek, Mikołaj Roznerski. Niepokojące doniesienia w sprawie M jak miłość. Nie jest kolorowo. Niestety najnowsze dane w sprawie M jak miłość nie są najlepsze. Liczby nie kłamią, a twórcy serialu mają powody do niepokoju. Według danych oglądalności, do których dotarł portal Wirtualne Media, zakończony niedawno sezon M jak miłość podobnie jak w poprzednim roku zanotował spadek widowni. W porównaniu do wyników z analogicznego okresu rok wcześniej telenowela Dwójki straciła sto dwadzieścia tysięcy odbiorców. Wówczas, według danych Nielsena, średnia oglądalność wyniosła dwa i siedemdziesiąt dwie setne miliona osób. Telewizyjna Dwójka emitowała premierowe odcinki serialu dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i wtorki o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Jak wynika z danych Nielsen Audience Measurement, najpopularniejszy odcinek w sezonie, który został wyemitowany we wtorek pierwszego kwietnia, zgromadził przed telewizorami średnio dwa i dziewięćdziesiąt cztery setne miliona odbiorców. Najmniej widzów, bo średnio dwieście szesnaście tysięcy, obejrzało odcinek z dwudziestego drugiego października ubiegłego roku. Czy to znak, że pora już na zmianę w fabule serialu?